Cześć widzowie. Dziś nagrywamy Stumble Guys. I dziś nie będę nagrywać sam, bo będę nagrywać swoim kolegą. Nie będziecie słyszeć jego głosu, ale mm, go będziecie widzieć w grze. Ma nick Mickey Gaming osiemdziesiąt cztery. Hmm. Gdzie on jest? Ja go nigdzie nie widzę. Na razie go nie widzę. O, widzę go. No, Mickey, Mickey Gaming osiemdziesiąt cztery. No i w, no i w dwójkę przeszliśmy. No. Zobaczymy, czy, czy umie tak gra, czy umie w to grać teraz. Przetestujemy go. No i no. Nie no. To mnie wkurza. To mnie irytuje, że no stop, no jestem na glebie. No. O, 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 chyba mi się uda. Ta. Miki też doszedł. Teraz zobaczymy, kto z naszej dwójki wygra to. O! Jeszcze nigdy nie widziałem go w akcji na Biedronkach. Będę musiał go przetestować na Biedronkach. A, ty, ty. Hmm.
Chcę mu pranka zrobić. Gdzie on? Ty... Nie! Zginął. W... Zginął w zupie. To ja muszę do trz. Hmm. Nie! Tak! Co to było? Muszę dopiąć jego starania w tej grze. Muszę... Nie, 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 nie! Ach. O. Daj mi go. No to już. Już ci daję, Miki. Żebyście nie widzieli kodu, widzowie, to zamknijcie oczy. No, prawidłowy mu wysłałem. Hmm. O. No, wróciłeś. Kurde. Będę musiał zmienić skina na jakiegoś lepszego. Easy. O. No, no, no. No to teraz się zabawimy.
E. A ja w sumie nie wiem, czy on wie, jaki jest mój nick. Hmm. Ale, ale... O nie, zginął. Mam na... Nie no. Nie no, chyba wie, jaki mam, jaki mam nick. Dobra, widzowie. O, będę pierwszy. Będę pierwszy ze szesnastu. O kurde. Jak nagrywam filmy, to mi dobrze idzie. O! No. Dawaj, dawaj. Uuu. Wykonuję zakazany trik. No, no, no. Mam nadzieję, że nie będzie po nim przeklęty. A to haker jeden. A to haker. No, ja w sumie jestem haker, bo mam taki... Ja w sumie jestem haker, bo się nazywam haker gry. W sumie ja jestem haker, a nie on. Hm. Szybciej, bo chcemy jak najszybciej być w kolejnej grze, to dawać gracze. Będę musiał go się później zapytać, co w ogóle wiedział, jaki mam nick tej. Hm. Się okaże, że nawet nie wiedział, kim ja jestem tej. To by było trochę... Gdzie? O, o. No kurde. Co na tobie pranka. O, o, dawaj, dawaj. O, o. No kurde, czemu nie mogę w niego trafić? Kopnięciem. No. Nie no. O! Żyję.
Jak to będzie typu lawowego albo coś, to się zemscę. Mm. Mm. Dobra. Hm. Zrobię na niego pranka. Hmm. No. Gdzie uciekasz? No, gdzie ty uciekasz? No, nie! Mm. O! Podkosiłem go. Jest raz. Ale będzie zły na mnie dzisiaj po tym odcinku. O, cholera. Ej, jest to nigdy mi tak dobrze nie szło tej. O nie, nie! A! Muszę się na nim w tym zemścić. Co to za parkour? O nie. Nie! O, co to było? Co to było? Haker! Ale jestem hakerem tej. Co to było? Jaki haker jest ze mnie tej? Widzowie! Haker jestem. O cholera. Hmm. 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 I, i. Jestem haker G G G G G R N Nick no Nick kod taki.
No dalej, dalej. No widział raczej. Mam nadzieję, że nic tego nie słyszeliście. Gdzie jest on? O, a nie, nie on. O, nie! Wpadł w ochłań. Otchłań wpadł. Otchłań. Co to było? Jestem prawdziwym hakerem. Jestem polski haker. Nie. Nie. Mikołaj! Kurde, muszę się... To on? Tak, to on. Uff, dobrze. Przeszedł. Nie wiem, co by było, jakby nie przeszedł. Napiszcie, napiszcie w komentarzach, po ile minut chcecie filmy stumble Guys. Bo dzisiejszy to... Dzisiejszy to będzie długi. Więc krótsze czy dłuższe nawet. Chcecie. No, nie. Zemsty! No, co to było? Miki! O. O. Ale haker. Ale, ale fauluje. What? Co to?
I pamiętajcie o zostawianiu łapek w górę i subów. I zob- A, i wchódźcie na kanał mojego kolegi. I wchódźcie na kanał mojego mm, kolegi. Mm, nazwa, nazwa kanału w opisie jego. No. No. <laughs> Ale, ale, ale polecił na glebę. Hmm, nie chciałbym używać emotki przytulania tu, bo... Nie, nie, nie! Jezu, jak blisko otchłań była. Uuu! Uuu, co to? Haki mam włączonych. Ja go nawalam. O nie! To, to co wcześniej. O, o nie! Dobra, zrobię tak jak ostatnio. No nie! Zaraz. Przechodzę! Przechodzę, a mi się wydawało, że bardziej w dół spadłem. Y. O. Bez wpisywania nowego kodu posło. Hmm. Hmm. Jakby, jakby co, to przepraszam za tego skina, którego dziś mam, no. Zapomniałem zmienić na fajniejszego, jakby co. No. No, nie. S, S, S. No. No, on jest dalej ode mnie, tej. On ma włączone haki.
I zaraz. Na początku odcinka myślałem, że, że ta munia to jest jakaś epicka tylko, a teraz zauważyłem, że to chyba legendarna. No ta, legendarna. O my. Nie no, ja to wygram dziś. S S. U, U. Ho, ho. Nie no, wygram to. S. O! Trzeci odcinek z Stumble Guys jest o wiele bardziej, jest mocniejszy od, po, od dwóch poprzednich jest mocniejszy. No, no. Kurde, ale... O, nie, nie, nie! A, a nie! Ja myślałem, że to finał. Aha, ja myślałem, że to finał jest. O, Miki. O! Przechodzi. Bomba. Ale zrobił bombę. No, jak mówiłem, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i wchodźcie na jego kanał. Nazwa kanału w opisie. O kurde. Jak to przejść mam? Mm, użyję haki. No, no, tego haki nie umiem zrobić. Aha, bo to... Nie no, to jeszcze finał jest, to już w ogóle. Nie no. Na tym może... To jest najgor... Na tej mapie można mieć najgorszy finał. Ach.
O, w końcu wygrał w tym odcinku, no. No, w tym odcinku to będzie już raczej na tyle. Tak, na tyle. Zostawiajcie łapki w górę i suby. A jak ktoś z moich znajomych ogląda ten film, to pozdrawiam. Daj, daj, mm, y, dawajcie łapki w górę i subskrypcję. I wchodźcie na kanał mojego kolegi. Nazwa kanału w opisie.